Zapraszam teraz na scenę prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję bardzo. Siadajcie Państwo. Jestem Wam naprawdę serdecznie wdzięczny za to powitanie, za ten entuzjazm, choć chwila tak smutna, choć obchodzimy pierwszą rocznicę wielkiej tragedii. Zebraliśmy się tutaj ku pamięci, ku pamięci prezydenta Rzeczypospolitej, jego małżonki, ale ku pamięci wszystkich, którzy przed rokiem odeszli od nas tak niespodziewanie, tak nagle, tak gwałtownie. Można o nich powiedzieć, tak jak powiedział o innych, o wielu innych wielki poeta, zostali zdradzeni o świcie. Niezależnie od tego, jaka była przyczyna tej katastrofy, co ostatecznie doprowadziło do tego, że samolot się rozbił, to z tego, co już dziś wiemy, możemy to powiedzieć. Zostali zdradzeni. Zostali zdradzeni o świcie. Wszyscy, wszyscy zostali zdradzeni. Wszyscy ci, którzy, którzy udawali się, podążali do Katynia, by oddać hołd tam pomordowanym. Wszyscy, którzy w ten sposób wchodzili do wspólnoty pamiętających. Tych, którzy pamiętają, którzy chcą pamiętać, którzy wiedzą, że ta pamięć jest ważna. Którzy wiedzą, że z tej pamięci wyrasta zobowiązanie. Zobowiązanie Zobowiązanie do załatwienia tych wszystkich spraw, o których była mowa choćby w posłaniu świętej pamięci prezydenta Rzeczypospolitej, a które nie zostały załatwione. Porzucić te sprawy to zrzec się czegoś bardzo ważnego. To zrzec się szacunku do własnego narodu. To zrzec się szacunku do pomordowanych. To zrzec się szacunku do samego siebie. To zgodzić się na zło, które było, zło w przyszłości, z przeszłości, ale to jednocześnie oznacza, może oznaczać zgodzić się na zło przyszłe. To potencjalne, którego jeszcze nie ma, ale które może być. Powiedzieć nie rezygnujemy, to domagać się szacunku dla narodu, dla pomordowanych, dla innych, dla siebie samych. To domagać się praw. Musimy powiedzieć sobie jeszcze raz, nie rezygnujemy. Rok, rok i jeden dzień temu to nie rezygnujemy odnosiło się do ofiar Katynia, Teweru, Miednoje, wielu innych miejsc. Ale dziś to nie rezygnujemy odnosi się także do Smoleńska. Trzeba powtarzać, nie rezygnujemy. A jeśli ktoś zapyta dlaczego, trzeba powiedzieć, dlatego, bo szanujemy Polskę, bo szanujemy nasz naród, bo siebie samych szanujemy.
Jest w nas, jest, nie ukrywam, we mnie ten straszny ból. Ból, który wynika z tęsknoty. Z tęsknoty, która nigdzie nie zostanie ukojona. Bo przecież ci, którzy odeszli, ci, którzy kochaliśmy, już nie wrócą. Ale jest w nas także ból inny, społeczny, narodowy. Na szczytach naszego państwa zabrakło ludzi, którzy swoje polityczne credo przedstawiali krótko. Warto być Polakiem. Warto być Polakiem i to warto być Polakiem zmieniali w czyn. Dlatego musimy pamiętać do końca naszych dni. I musimy tą pamięć przekuwać w czyn. W dwojaki sposób. Musimy w uroczystościach, choćby tak jak dziś, w piśmie, w kamieniu tą pamięć utrwalać. Ale musimy także wykonywać ich testament. To warto. To warto być Polakiem musi być podstawą naszego życia publicznego, tego wszystkiego, co Polska robi na arenie międzynarodowej. To nasze zobowiązanie. To zobowiązanie, by kontynuować to wszystko, co w dziejach naszego narodu było mocne, wielkie, piękne. Przed chwilą, przed chwilą usłyszeliśmy, że Lech Kaczyński był kontynuatorem, czynnym kontynuatorem tradycji polskiej przedwojennej inteligencji. To prawda, ale, Jego postawy, jego aktywności nie da się do końca w ten sposób ująć. Mój świętej pamięci brat był przede wszystkim kontynuatorem tego wszystkiego, co składało się w naszej historii na nurt patriotyczny, niepodległościowy. A tego nie da się ująć w ramach jednej grupy społecznej, bo w tym ruchu uczestniczyli ludzie wszelkich warstw i klas naszego narodu. Uczestniczyli także ludzie innych narodów, zamieszkali na terenie Polski. I był Lech Kaczyński do końca swych dni człowiekiem solidarności. Był człowiekiem tego ogromnego, największego w naszych dziejach i jednego z dwóch największych w dziejach ludzkości ruchu społecznego ku niepodległości, ku wolności. I pozostał tej drodze wierny. I my musimy iść dalej po tej drodze. Pierwszy na niej krok to prawda o Smoleńsku. Musimy uczynić wszystko, by ta prawda, niezależnie od tego, jaka jest i kogo będzie bolała, wyszła na jaw. Cała prawda.
Tak, chcemy prawdy. Bez tej prawdy nie będziemy godnym narodem. Chcemy prawdy. Ale musimy pamiętać także i o tym, że naszym obowiązkiem, o którym już wspominałem, bo przecież tu o pamięć chodzi, jest uczczenie tych, którzy zginęli. Wszystkich. Jest uczczenie prezydenta Rzeczypospolitej. Godne uczczenie. Jest uczczenie wielu, wielu innych, których tu widzieliśmy, którzy byli z tej samej tradycji, można powiedzieć, z tej samej mąki i którzy mieli wielkie zasługi. Pozwólcie, że wspomnę tylko dwie wielkie kobiety. Panią Annę Walentynowicz, legendę Solidarności. I wspomnę Grażynę Gęsicką, osobę o pięknym życiorysie, która tak dużo zrobiła dla polskiego rozwoju, która dokonała w tej dziedzinie przełomu i którą tak ohydnie obrażano.